W roku dwa tysiące siedemnastym zabrakło miejsca w przedszkolu samorządowym imieniem Kubusia Puchatka dla sześćdziesięciu dziewięciu dzieci, w roku dwa tysiące osiemnastym dla stu czterdziestu ośmiu, zaś w dwa tysiące dziewiętnastym roku dla dwustu czterdziestu pięciu dzieci. Władze miasta i radni zdecydowali zatem o utworzeniu kolejnego publicznego przedszkola.
Na terenie miasta Wejherowa funkcjonuje do tej pory jedno przedszkole samorządowe w dwóch budynkach. Jeden budynek na przy ulicy Derdowskiego, drugi na osiedlu Kaszubskim. Teraz od pierwszego września Rada Miasta zdecydowała podczas ostatniej sesji, że na osiedlu Tysiąclecia powstanie nowe przedszkole samorządowe w budynku stanowiącym własność miasta Wejherowa, gdzie do, do trzydziestego czerwca będzie funkcjonowało jeszcze przedszkole niepubliczne, ale budynek stanowi mia-, własność miasta Wejherowa. W związku z tym od pierwszego września ma rozpocząć swoją działalność nowe przedszkole publiczne na terenie miasta Wejherowa.
Nowa placówka samorządowa będzie nosić imię Zaczarowanego Ołówka i znajdować się na osiedlu Tysiąclecia. Obecnie znajduje się tam prywatna działalność, jednak umowa z właścicielem budynku wygasa trzydziestego czerwca.
Od dwa tysiące siedemnastego roku to właśnie miasto musi zabezpieczyć wszystkim dzieciom, które zgłoszą rodzice, miejsce w przedszkolu publicznym. Na zasadach pierwsze pięć godzin za darmo, powyżej pięciu godzin złotówka za każdą godzinę. To są zasady dzisiaj obecności dzieci z terenu miasta Wejherowa w przedszkolach publicznych na podstawie ustawy. W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy weszły te zapisy w życie, aby zrealizować to zadanie, przejęliśmy budynek na osiedlu Kaszubskim i tam stworzyliśmy sto dwadzieścia pięć nowych miejsc. W dwa tysiące siedemnastym roku od pierwszego września mieliśmy trzysta pięćdziesiąt miejsc w naszym przedszkolu publicznym.
Decyzja podyktowana jest koniecznością zagwarantowania miejsc w przedszkolach publicznych.
W dwa tysiące siedemnastym roku nie przejęliśmy do przedszkola naszego publicznego, do tego budynku sześćdziesięciu dziewięciu wychowanków i na ich miejsce, żeby znaleźć im miejsce na tych zasadach, musieliśmy ogłosić konkurs na przedszkole niepubliczne, które będzie pełniło funkcję przedszkola publicznego i te dzieci były umieszczane w przedszkolach niepublicznych, gdzie także rodzice mieli odpłatność na tych zasadach przedszkola publicznego, czyli pięć godzin za darmo, powyżej pięciu godzin złotówka za każdą godzinę.
Dzięki powstaniu kolejnego samorządowego przedszkola nieprzyjęte do tej pory dzieci będą miały zagwarantowane miejsca w publicznej placówce.